Znasz to uczucie. Kiedy ktoś czegoś od ciebie chce i zanim zdążysz pomyśleć, już mówisz jasne, nie ma problemu. Kiedy jesteś zmęczony, ale i tak pomagasz. Kiedy się nie zgadzasz, ale się uśmiechasz. Kiedy chcesz powiedzieć nie, ale coś w tobie się kurczy i mówi lepiej nie ryzykuj, a potem wracasz do siebie i czujesz się, jakbyś znów sam siebie zostawił. Nie wiesz, dlaczego tak robisz, ale robisz to od lat i może nikt ci tego nigdy nie powiedział, ale zadowalanie innych to nie jest twoja cecha. To mechanizm, który kiedyś cię chronił, a dziś cię niszczy. Krok pierwszy. Rozpoznaj, że zadowalanie to nie jest miłość, to lęk. Znasz to uczucie? Ktoś prosi cię o przysługę. Ty w środku czujesz opór, bo jesteś zmęczony, bo masz inne plany, bo po prostu nie chcesz. Ale i tak mówisz, jasne, spoko. Nie dlatego, że naprawdę chcesz pomóc, ale dlatego, że nie chcesz być odebrany jako egoista, albo leniwy, albo nieżyczliwy, albo ten, co robi problemy. I nie chodzi tylko o jedną przysługę. To się dzieje ciągle. Zgadzasz się na spotkania, na które nie masz ochoty. Odbierasz telefony, kiedy chcesz być sam. Słuchasz zwierzeń ludzi, których problemy cię wykańczają, ale się nie przerywa, prawda? Pracujesz po godzinach, bo nie chcesz zawieść szefa. Uśmiechasz się, kiedy masz ochotę krzyczeć. Mówisz, wszystko okej, chociaż wewnątrz płoniesz. To nie jest miłość, to nie jest empatia, to nie jest bycie dobrym człowiekiem, to lęk. Lęk, że jeśli powiesz nie, ktoś przestanie cię lubić. Lęk, że jeśli pokażesz granice, ktoś odejdzie. Lęk, że jeśli postawisz siebie na pierwszym miejscu, zostaniesz sam. I wiesz co? Ten lęk nie wziął się znikąd. On ma swoją historię. Może nikt nigdy nie pytał, czego ty chcesz, więc nauczyłeś się nie pytać sam siebie. Może wtedy, kiedy się złościłeś, ktoś ci mówił, nie przesadzaj. Może kiedy mówiłeś nie chcę, słyszałeś nie bądź taki trudny. Może nauczyłeś się, że łatwiej być lubianym niż sobą. I teraz, jako dorosły człowiek, wciąż próbujesz na wszystko się zgadzać, bo w twoim systemie nerwowym niezgoda, zagrożenie. Bo kiedy mówisz tak, masz złudzenie bezpieczeństwa, ale to kosztuje. Kosztuje cię twój czas, twój spokój, twój głos i w końcu twoją tożsamość. Zadowalanie to nie jest cecha charakteru. To strategia przetrwania, to dziecięcy mechanizm, który miał ci pomóc przetrwać świat dorosłych, którzy nie radzili sobie z własnymi emocjami. Dziś już nie jesteś dzieckiem, ale mechanizm został i dopóki nie nazwiesz go po imieniu, będzie rządził twoim życiem.
Pytanie dla ciebie. Ile razy w tym tygodniu zgodziłeś się na coś, czego nie chciałeś? Ile razy powiedziałeś tak, bo nie umiałeś powiedzieć nie? Ile razy wolałeś milczeć, zamiast zawieść oczekiwania innych? Bo to właśnie jest pierwszy krok. Nie zmiana zachowania, nie natychmiastowe stawianie granic, tylko rozpoznanie, że ten mechanizm działa i że nie jesteś z nim sam. Krok drugi. Zadowalasz innych, bo boisz się odrzucenia, a to boli bardziej niż zmęczenie. Zatrzymaj się na chwilę, bo może myślisz, że zadowalasz ludzi dlatego, że taki już jesteś, że jesteś miły, uprzejmy, ugodowy, że po prostu dobrze wychowany. Ale prawda może być inna. Może robisz to, żeby nie zostać odrzucony, bo w twoim świecie bycie lubianym to kwestia przetrwania, bo lubiany i bezpieczny, bo potrzebny, niezostawiony. Znasz to uczucie? Kiedy ktoś się złości, a ty od razu chcesz go uspokoić. Kiedy ktoś milczy, a ty próbujesz zrozumieć, co zrobiłeś nie tak. Kiedy ktoś się dystansuje, a ty zaczynasz dawać jeszcze więcej, szybciej, mocniej, jakbyś próbował wkupić się z powrotem. Nie dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że w twojej historii odrzucenie bolało bardziej niż przemęczenie. Bo może kiedyś ktoś ci pokazał, że miłość trzeba sobie zasłużyć. Na przykład wtedy, kiedy jako dziecko byłeś grzeczny i tylko wtedy był spokój. Tylko wtedy było kocham cię. Tylko wtedy nikt nie krzyczał. A gdy robiłeś coś po swojemu, przychodziła kara, milczenie, dystans, zimno. I teraz, nawet jako dorosły, twoje ciało reaguje tak samo. Zgódź się, uśmiechnij, pomóż, bo może wtedy nikt cię nie zostawi. Ale to nie relacja, to układ. Układ, w którym płacisz sobą za chwilową akceptację. I może czas zadać sobie pytanie, czy jeśli muszę nieustannie spełniać oczekiwania, żeby być kochany, to czy ja w ogóle jestem kochany? Czy tylko tolerowany, dopóki się dostosowuję? Bo wiesz, miłość, która znika, kiedy przestajesz być użyteczny, to nie miłość, to transakcja. A ty nie jesteś walutą. Zatrzymaj się jeszcze na chwilę. Pomyśl o ostatniej sytuacji, w której czułeś się zobowiązany, żeby coś dać. Czas, uwagę, pomoc. Mimo że nie miałeś już siły. Co się w tobie odezwało? Lęk, poczucie winy? Myśl, jeśli tego nie zrobię, przestaną mnie lubić. To nie jest głos dorosłego ciebie. To głos twojego wewnętrznego dziecka. Tego, które kiedyś nauczyło się, że trzeba się dopasować, żeby nie zostać samo. Ale jesteś już dorosły i masz prawo zostać, nawet jeśli ktoś inny odejdzie.
Ten krok nie daje jeszcze ulgi, ale robi coś ważniejszego. Zdejmuje z ciebie iluzję, że zadowalanie to twoja natura. Bo to nie jest natura. To była potrzeba, a potrzeby można uzdrowić. Cofnij się na chwilę. Nie do ostatniej rozmowy z partnerką, nie do sytuacji z pracy. Cofnij się głębiej, do miejsca, w którym pierwszy raz poczułeś, że musisz być w porządku, żeby zasłużyć na spokój. Może miałeś 7 lat, może mniej, może więcej. I wtedy zrozumiałeś, jeśli ty będziesz cicho, uważnie, grzecznie, to może mama przestanie płakać. Może tata nie zacznie krzyczeć, może nie będzie tej ciszy, która boli bardziej niż awantura. Twoje ciało pamięta każde zachowuj się, które tak naprawdę znaczyło nie pokazuj, co czujesz. Każde bądź spokojny, które znaczyło dostosuj się do mnie, bo ja nie umiem unieść ciebie takim, jaki jesteś. I nauczyłeś się jednej rzeczy. Jeśli ty się dopasujesz, to może świat się nie rozpadnie. Więc ćwiczyłeś, uczyłeś się być miły, pomocny, zawsze gotowy, nigdy zbyt głośny, nigdy zbyt emocjonalny, nigdy zbyt sobą. I teraz jako dorosły człowiek nadal to robisz, nadal starasz się nie być problemem, nadal tłumisz swoją złość, żeby ktoś inny się nie zdenerwował. Nadal zgadzasz się na rzeczy, których nie chcesz, bo wolisz stracić siebie niż zaryzykować, że ktoś się od ciebie odsunie. Nie nauczyłeś się być sobą. Nauczyłeś się być tym, kogo inni potrzebują. I właśnie dlatego tak trudno ci teraz odróżnić, co naprawdę czujesz, od tego, co powinieneś. Znasz to uczucie, kiedy partnerka jest w złym nastroju, a ty od razu szukasz, co zrobiłeś źle? Albo kiedy dziecko płacze i czujesz się, jakbyś zawiódł, zanim jeszcze cokolwiek powie, jakby świat wokół ciebie cały czas wystawiał ci ocenę i każda twoja reakcja musiała zasłużyć na czwórkę z plusem. Ale ty nie jesteś już w szkole przetrwania. To nie jest klasówka, to jest twoje życie. A ty masz prawo nie być perfekcyjny, dostępny, wygodny. Masz prawo być prawdziwy. Masz prawo powiedzieć nie. Masz prawo się zdenerwować, zmęczyć, wycofać, nie dać rady. Masz prawo nie być opiekunem emocji całego świata. Bo jeśli musisz grać kogoś, żeby zostać w relacji, to w tej relacji nie jesteś ty. Jest tylko twoja rola. Nie możesz być wolny, jeśli boisz się, że ktoś się zdenerwuje przez twoje nie.
Nie możesz być blisko, jeśli cały czas czujesz, że coś w tobie musi być bardziej dopasowane. Nie możesz odpocząć, jeśli każdy moment ciszy to dla ciebie napięcie, że zaraz coś wybuchnie. A może prawdziwy spokój zaczyna się nie wtedy, kiedy wszystko wokół jest dobrze, ale kiedy ty przestajesz być jedyną osobą, która wszystkich uspokaja. Może czas oddać to, co nigdy nie było twoje. I może właśnie teraz, w tym momencie, robisz pierwszy krok, niewielki, nierewolucyjny, ale prawdziwy. Bo pierwszy raz od dawna przestajesz przepraszać za to, że jesteś sobą. Może wydaje ci się, że zadowalanie innych to cena, którą płacisz za relacje. Że musisz być elastyczny, dostępny, ogarnięty, że jak przestaniesz pomagać, przestaniesz być potrzebny i wtedy wszystko się posypie. Ale prawda jest taka. Ty nie dajesz z nadmiaru. Ty dajesz z braku, z braku ciszy, w której ktoś pyta, a czego ty dziś potrzebujesz? Z braku przestrzeni, gdzie możesz po prostu nie wiedzieć, nie chcieć, nie mieć siły. Z braku relacji, w których nie musisz zasługiwać, tylko jesteś. Znasz to uczucie? Kiedy jesteś w pokoju pełnym ludzi, ale czujesz się sam, bo cały czas coś od ciebie chcą. Albo ty myślisz, że powinni. Bo już nawet nie wiesz, czy mówisz tak, bo chcesz, czy dlatego, że nie umiesz inaczej. Za każde twoje tak, którego nie chciałeś, płacisz swoim spokojem. Za każdy raz, kiedy powiedziałeś jasne, zrobię to, choć w środku coś w tobie pękało, płacisz zmęczeniem, którego nie da się przespać. Nie fizycznym, egzystencjalnym. Zmęczeniem życiem, w którym jesteś dla wszystkich, ale nie ma w nim ciebie. I wiesz, co jest najgorsze? Że czasem już nawet nie umiesz powiedzieć, czego potrzebujesz. Bo przez lata trenowałeś jedną umiejętność. Być tym, kogo potrzebują inni. Nie tym, kim jesteś naprawdę. To dlatego wieczorami czujesz napięcie, którego nie umiesz nazwać. To dlatego nawet po urlopie nie czujesz się wypoczęty. To dlatego, kiedy ktoś pyta, jak się czujesz, mówisz okej, a potem nie masz już energii na nic, bo twój system nerwowy jest w ciągłym trybie gotowości. Jak kelner, który wie, że zaraz ktoś zawoła, jak strażak, który śpi w ubraniu, jak dziecko, które czuwa, żeby dorośli nie zrobili sobie albo jemu krzywdy. To nie jest życie, to jest alarm, który nigdy nie cichnie. I ten alarm zabiera ci wszystko. Bliskość, odpoczynek, relaks, seks, radość. A najgorsze? Że nikt nie widzi, że ty się wypalasz, bo z zewnątrz przecież wszystko ogarniasz. Wszyscy cię lubią, wszyscy cię szanują, wszyscy mówią, można na nim polegać, tylko ty w środku powoli znikasz. I może właśnie dlatego tak boisz się przestać pomagać.
Bo jak przestaniesz być potrzebny, to co zostanie? Cisza, pustka, ty sam. Ale może to nie jest pustka, może to jest miejsce, w którym pierwszy raz od dawna ktoś się pojawi. I może tym kimś będziesz właśnie ty. Masz wszystko zaplanowane. Listy rzeczy do zrobienia, backupy, terminy. Wiesz, co powiedzieć w trudnej rozmowie. Wiesz, jak się zachować, żeby nie prowokować. Czujesz się odpowiedzialny za to, żeby wszyscy wokół czuli się dobrze. I robisz to tak długo, że nawet nie zauważasz, że się boisz. Bo tak naprawdę to nie kontrola, to panika w przebraniu produktywności. Znasz to uczucie, kiedy ktoś przez 2 godziny nie odpisuje, a twoja głowa już buduje 3 scenariusze końca relacji? Albo kiedy partnerka jest milcząca, a ty robisz wszystko, żeby naprawić coś, co nawet nie zostało nazwane? Albo kiedy w pracy pojawia się problem i zanim ktokolwiek cokolwiek powie, ty już bierzesz to na siebie? To nieodpowiedzialność, to niedojrzałość, to reakcja obronna. Bo kiedy nie masz kontroli, coś w tobie wpada w stan alarmu. Jakby brak odpowiedzi był zagrożeniem życia, jakby wszystko, co nieprzewidziane, miało się skończyć katastrofą. Nadmiar kontroli to nie strategia, to system nerwowy, który nie wierzy, że świat cię uniesie, jeśli choć na chwilę odpuścisz. Nikt ci tego nie powiedział? To ja ci powiem. Nie jesteś zmęczony tym, ile masz na głowie. Jesteś zmęczony tym, że czujesz się odpowiedzialny za wszystko, co się wydarza i za wszystko, co mogłoby się wydarzyć. To nie kontrola, to przewidywanie bólu, to próba wyprzedzenia zranienia, to schemat. Jeśli ja będę ogarnięty, nic mnie nie zaboli. Tylko że boli, bo im bardziej próbujesz zarządzać światem wokół, tym mniej jesteś obecny w świecie w sobie. Nie możesz się rozluźnić, nie możesz spać głęboko, nie możesz być spontaniczny, bo coś w tobie mówi, jak nie przewidzisz, znowu będziesz cierpieć. Może kiedyś byłeś dzieckiem, które próbowało przewidzieć, czy dziś będzie krzyk, czy spokój. Może próbowałeś odczytać emocje mamy, zanim je wypowiedziała. Może nauczyłeś się skanować atmosferę, zanim sam poczułeś, czego potrzebujesz. I teraz masz 30, 40, 50 lat i nadal robisz to samo. Nie jesteś ogarnięty, jesteś przerażony. I wiesz co?
To nie jest twoja wina, ale to jest twój moment, bo teraz możesz zobaczyć, że ten lęk, który tak skrupulatnie przykryłeś listą zadań, i tak przecieka. Nie możesz być wolny, jeśli cały czas przewidujesz, co może pójść nie tak. Nie możesz być sobą, jeśli cały czas jesteś gotowy na cudzy kryzys. Możesz mieć chaos w kuchni, nieodpisane wiadomości, milczenie, które nic nie znaczy. Możesz to mieć i nadal być bezpieczny. Ale to się nie wydarzy, dopóki każdą emocję będziesz chciał rozbroić, zanim wybuchnie. Dopóki każdy zły nastrój partnerki będziesz traktował jak test, który musisz zdać. Dopóki każdą sytuację będziesz chciał mieć pod kontrolą, bo boisz się, że stracisz wszystko. A może największa siła nie polega na tym, że panujesz nad wszystkim, tylko na tym, że nie musisz już tego robić. I wiesz co? To dopiero zaczyna być życie. Nie umiesz odpocząć. Nawet kiedy nikt niczego od ciebie nie chce, ty i tak czujesz napięcie. Jakby gdzieś w tle grała muzyka, której nie słychać, ale twoje ciało ją zna. Ona mówi, zrób coś, ogarnij, udowodnij, że zasługujesz. Nie rozluźniaj się za bardzo, bo zaraz coś się wydarzy. Nie potrzebujesz już innych ludzi, żeby czuć presję. Sam sobie jesteś obserwatorem, krytykiem, trenerem i sędzią, a pod spodem jedno uczucie. Strach. Nie przed tym, że zawiedziesz, nie przed tym, że ktoś będzie niezadowolony, tylko przed tym, że jeśli przestaniesz zadowalać, jeśli przestaniesz być potrzebny, miły, opiekuńczy, bezproblemowy, to nie zostanie nic. Bo tak długo budowałeś siebie z reakcji na potrzeby innych, że nie wiesz, kim jesteś, kiedy nikt niczego od ciebie nie chce. Ale wiesz, co jest trudniejsze niż mówienie tak? Nie wiedzieć. Zostawić pustą przestrzeń, usiąść w ciszy i nie próbować być jakimś. To jest jak odstawienie emocjonalnego narkotyku, bycia użytecznym. Ale w tej ciszy coś się może wydarzyć. Możesz odkryć, że jesteś człowiekiem, a nie projektem, że możesz mieć gorszy dzień i nadal zasługiwać na troskę, że możesz powiedzieć nie wiem i nadal być wartościowy, że możesz nie być dostępny, nie być potrzebny i nadal być kochany, bo miłość, która wymaga, żebyś siebie porzucił, to nie miłość, to emocjonalny dług, a ty nie musisz już spłacać cudzych deficytów. Może nie wiesz jeszcze, jak wygląda życie, w którym nie jesteś dla kogoś. Ale jeśli tu jesteś, jeśli słuchasz, to znaczy, że ta część w tobie, która wie, już się obudziła.
I może to nie będzie łatwa droga, ale to wreszcie będzie twoja droga. Znasz to uczucie, kiedy po raz pierwszy słyszysz coś o sobie i to nie boli, tylko przynosi ulgę. Nie dlatego, że wszystko się rozwiązało, tylko dlatego, że już nie jesteś sam w tym, co nosiłeś przez całe życie. Jeśli któryś z tych 6 kroków cię poruszył, nie ignoruj tego. Zostaw komentarz i zacznij od słów. Już nie chcę zadowalać wszystkich. Zobaczysz, ile osób myśli tak samo jak ty. Czasem wystarczy jedno zdanie, żeby ktoś przestał się czuć nienormalny. A jeśli chcesz dalej odzyskiwać siebie, bez masek, bez presji, bez cudzych scenariuszy, subskrybuj Psychologię Obfitości. Nie po to, żeby się naprawić, tylko po to, żeby przestać udawać, że coś jest z tobą nie tak. I obejrzyj teraz kolejny film. On cię nie kocha, on po prostu cię kontroluje. Jeśli przez lata myliłeś lęk z miłością, tam dowiesz się dlaczego i jak zacząć od nowa, ale po swojemu. Do zobaczenia. W miejscu, w którym nie musisz już zasługiwać. Wystarczy, że jesteś.